Witam w kolejnym odcinku programu Matura to bzdura kropka T V, w którym co tydzień udowadniam Polakom, że matura to właśnie bzdura. Temat tego odcinka to Kto nami rządzi? Serdecznie zapraszam. Sponsorem tytularnym programu Matura to Bzdura jest firma Gzela. Krop. No damage, no fun. Mamy kolejnych gości, trzy dziewczyny, w tym Raymund w tle, wywija tam. Generalnie to jest taki nieoficjalny casting do You Can Dance, także tutaj Michał Piruk, Raymund, mamy jego numer telefonu, zgłoś się do nas. Tytuł tego odcinka to będzie Kto nami rządzi, czyli pytanie o ludzi, o ludzi przy władzy.
Polityka?
Trochę tak, no tutaj nie ukrywam.
Wiesz ty co? Wiesz ty co? Kobieta o politykę pytać?
No co? Jak nazywa się premier naszego kraju?
O. Donald.
Na, nazwisko ma?
Tusk.
Bardzo dobrze. Czy wiesz, jak premier się nazywa?
Nie.
Donald ma na imię. A prezydent?
O Jezu, e, e, bo, Komorowski!
A na imię ma?
<laughs> Bronisław, przepraszam.
No dobrze. Jak nazywa się premier i prezydent naszego kraju?
Eee, Kaczyński jest prezydentem. Nie, no coś...
Nie, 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 nie.
O czym? O Boże. Nie no, mnie zestresowałeś.
Spokojnie, spokojnie, na luzie, na luzie.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie jest, nie jest. To mam dla ciebie kilka skrótów. I poproszę cię o rozszyfrowanie tych skrótów. Pierwszy skrót P S L.
Postaram się. Polskie Stronnictwo Ludowe.
Bardzo dobrze. P O.
E, Platforma Obywatelska.
No tak, tak, bardzo dobrze. To, ale czy potrafiłabyś w ogóle ten skrót rozszyfrować, P O?
Na pewno coś z Polską, tak? Polska jakaś tam... P O. Nie wiem, na pewno ci nie powiem.
PiS.
Prawo i Sprawiedliwość.
PiS się nazywa.
Mhm.
Czy potrafiłabyś rozszyfrować ten skrót?
PiS, PiS, PiS. Nie powiem ci, bo ja się tak tego nie orientuję. Naprawdę, dla mnie polityka jest rzeczą...
No, rozumiem, czymś innym.
Dla mnie to jest bajka, farsa i w ogóle.
Mhm. S L D.
Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dziewczyny, S L D.
Um...
Stroni... Nie. Um...
Tu, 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 tu. Ja tu mam w oczach.
Myślimy, myślimy, myślimy. Ale on ma ładniejsze oczy.
Obrażę się. No.
Um...
Co to może być? Nie podpowiadaj, bo zadam ci ciężkie pytanie.
O nie, to nie, to już przepraszam.
No.
Już nie będę.
Joanna Kluzik-Rostkowska, kojarzysz to nazwisko?
Polska jest najważniejsza.
E, coś... Polska jest najważniejsza.
Właśnie tak, właśnie to.
Polska najważniejsza jest!
Dobra.
Brawo!
Raymund, zatańcz taniec tutaj radości.
Piątka Raymund!
Dobra. P J N.
Um,
Um.
Nie podpowiadaj. Ej. No.
Polska... Um,
No.
Nie.
P J N.
To słyszałem inny śmieszny skrót a propos tego P J N-u, że y, pomidorowa jest najlepsza.
A W S.
No, Akcja Wyborcza Solidarność.
Dobrze, A W S.
A W S?
No, to tak pamiętamy, kiedyś było bardzo popularne.
Nie wiem.
Wiecie? Wiesz, wiesz? A W S? To jest już nasza historia polityki.
A W S. Nie wiem, nie wiem.
A W, A W S, Natalia.
Jeszcze raz?
A W S.
Akademia Wychowania Fizycznego?
U W?
Unia Wolności.
U W.
Uniwersytet Warszawski oczywiście.
L P R.
What?
Jak?
Bez podpowiedzi.
M P R?
L P R.
L P R.
L.
L P R?
Tak.
Nie wiem.
Ja ci nie podpowiadam.
To coś z rodzinami.
Liga Polskich Rodzin, no oczywiście. Roman.
Roman. L P R. Nie podpowiadam sobie.
Już nie istnieją.
Ale on chce wrócić.
Tak, który
Pomocy, pomocy, pomocy.
Jak nazywa się pani minister edukacji narodowej?
Hal.
Hal. A imię? Strzelaj.
Ewa.
Dłuższe, Katarzyna Hal.
Katarzyna.
Jak nazywa się pani minister edukacji?
O ja.
To jej dedyku- dedykujemy ten odcinek.
Piątka. Piąteczka.
Dziewczyny, wiecie minister edukacji?
Keine Ahnung.
No.
Jak nazywa się pani minister edukacji?
Danuta. Ale dobrze zacząłem?
Nie, nie, nie.
Danuta? Nie, Danuta.
Nie.
Ona nie ma. Na K jakoś ma chyba na nazwisko.
No.
Mm, Boże, moja babcia jej nie lubi.
Minister edukacji, jak się nazywa?
E, minister edukacji Pani Hall.
Minister edukacji, jak się nazywa? Nasz. Nie
No nie wiem.
Czekaj, czekaj.
Jak jest, jak podpowiedź, tak. Kalambury? Karta.
Też nie wiesz?
Hall?
Jak nazywa się pani, to podpowiem ci, że to jest pani, minister edukacji.
O! Hal czy Kudrycka?
Mnie się nie pytaj, to ja pytam.
Okej. Eee, zaraz. Hal Kudrycka do dymisji.
Może Dyziaka się spytaj.
Nie Kudrycka, Hal. Stawiam.
Dobrze, dobrze stawiam.
No, Hal, dobra.
Dlaczego Kudrycka?
Kudrycka? Mm, pominę, ale jej, ich obu pomysł na temat wprowadzania płatnego drugiego kierunku jest żenujący.
No.
Dzięki wam nie będę miała drugiego kierunku skończonego.
Jak nazywa się przewodniczący e, partii e, PiS?
Takich nazwisk nie mówimy głośno. PiS?
No.
PiS nie.
Dobra, dobra impreza, zaliczymy to pytanie. Nie wiedziałaś? To już wiesz. Joanna Senyszyn jest członkiem jakiej partii?
S L D.
S L D, dobrze.
Z jaką ona jest teraz związana partią? Momencik. Senyszyn. Senyszyn, czerwona szminka.
I charakterystyczny głos, żeby nie powiedzieć skrzeczący.
O nie! Senyszyn! O Jezus! Przepraszam, nie ta pani. Czarne włosy, skrzeczące.
Nie, nie mów za głośno, spokojnie.
Skrzeczący włos.
Słyszeli.
Pani, cze- tak, S L D.
Joanna Senyszyn jest członkiem której partii?
Nie wiem, ale ma fajny głos.
Joanna Senyszyn. Do jakiej partii należy?
Nie mam zielonego pojęcia.
A kojarzycie taką panią, posłankę Joannę Senyszyn? Ona ma taki charakterystyczny głos.
tak, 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 Tak.
Do jakiej partii należy?
Chyba PiS, tak? Nie.
Nie, nie, nie.
Dalej trzeba strzelać.
Ile trwa kadencja Sejmu? Ile lat?
Cztery.
Dobrze. Mm, ile trwa kadencja Sejmu?
Pięć lat.
Ile trwa kadencja Sejmu?
E, pięć, sześć, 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 pięć.
trzynaście lat.
Kandydat na prezydenta z ramienia S L D.
Kandydat czy prezydent?
Kandydat na prezydenta. To on, właśnie to on.
No, Napieralski, no.
Napieralski Grzegorz, dokładnie.
Grzesiu.
Grzesiu. Znasz Grzesia?
Nie znam, ale wygląda na niezłego typa. <laughs>
I jak nazywa się ostatni kandydat na prezydenta z ramienia partii S L D?
Eee, pan Pawlak.
Nie, nie, z S L D to inny. Aha. Czy w Polsce mamy Ministerstwo Wojny?
No nie, Raczej, albo tak.
Nie. Dobrze. Czy mamy w Polsce Ministerstwo Wojny?
Nie.
Chyba nie. Może jakiś departament.
Jak nazywa się budynek, w którym mieszka prezydent?
Pałac Prezydencki.
Mhm. Jak nazywa się budynek, w którym mieszka prezydent?
O.
Biały Dom.
Jak nazywa się przewodniczący P S L? No, dziewczyny?
Pawlak?
Tak. Z tobą zaraz zrobimy oddzielny wywiad, wiesz? A co razem tworzą Sejm i Senat?
Parlament.
Mhm. A co razem tworzy Sejm i Senat?
Rząd.
E, nie, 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 nie. Coś na P.
No.
Par?
Parlament, o.
Parlament, o właśnie, to tworzą. Co razem tworzy Sejm i Senat?
Rząd. Nie, co ja gadam?
Do jakiej partii należy Edwa, Edward Ołącki?
O E!
O E, dobrze!
Yeah.
To było pytanie za sto punktów. A to musisz wiedzieć, nie? Do jakiej partii należy Edward Ołącki?
O Jezu, no, nazwisko znane, tak? Partia?
A jak myślisz? Strzelaj.
Nie strzelę. Nie.
Strzel coś, może, może trafisz.
Do żadnej.
Nie, <laughs> do żadnej?
Nie, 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 należy.
Nie, nie wiem.
Do jakiej partii należy Edward Ołącki?
Ącki?
No.
Do Ligi Polskich Rodzin może?
Co? Nie. Nie. I to już wszystko w tym odcinku programu MaturaToBzdura, a ja zapraszam Was jak zawsze na kolejny odcinek w piątek o godzinie dziesiątej. Jeśli chcielibyście dostawać najświeższe informacje związane z naszym programem, informacje o najnowszych odcinkach, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia za tydzień, bystrzaki.
E, Pozdrawiam e, wszystkich polityków w naszym kraju oraz głosujących i głosujcie na Edwarda Łąckiego i na króla Juliana.
Ąckiego. <laughs>
Oczywiście w ataku, pozdro!